Steve Siebold. Jak myślą bogaci. Wydawnictwo Kompania Mediowa. Z angielskiego przełożyła Magda Witkowska. Czyta Grzegorz Woś. Klasa średnia skupia się na przyjemnościach. Klasa światowa skupia się na zarabianiu pieniędzy. Ludzie przeciętni znaczną część swojego czasu poświęcają na zapewnianie sobie różnorakich rozrywek. Trwają w przeświadczeniu, że wysilać się należy w stopniu minimalnym, za to najważniejsze są przyjemności. Dążenie do zaspokojenia tych dwóch potrzeb, wygody i rozrywki, niemal z dnia na dzień doprowadziło do powstania branż wartych miliardy dolarów. Ludzie bogaci większość swojej uwagi poświęcają zarabianiu pieniędzy w sposób dla siebie przyjemny. Z miłości do nieruchomości rzucają się w wir budowlanych spekulacji. Pod wpływem pasji do malarstwa inwestują w sztukę. Jeśli fascynują ich liczby, sprzedają i kupują akcje. Pracują i zarabiają pieniądze, ale jednocześnie robią to, co sprawia im przyjemność. I w ten sposób zdobywają środki na życie. Ludzie zamożni mają świadomość, jak wielkie znaczenie dla sukcesu ma mechanizm dźwigni. Robią, co tylko mogą, aby go wykorzystywać. Podczas gdy ludzie przeciętni rozpamiętują filmowe hity i sukcesy sportowców, przedstawiciele klasy światowej inwestują uwagę w pomysły, które mogą im zapewnić dochody. Przeciętnemu człowiekowi może się wydawać, że ludzie bogaci cały czas pracują. Oni jednak realizują bardzo sprytną strategię, która zakłada, że robi się w pracy to, co się kocha i to jeszcze w taki sposób, żeby ktoś zechciał za to płacić. Ludzie klasy światowej często powtarzają, że w byciu bogatym najlepsze jest to, że nigdy nie trzeba robić niczego, czego by się robić nie chciało. Dotyczy to również zarabiania pieniędzy. Najważniejsze są tu pytania. Od czego należy zacząć? Czy należy najpierw robić to, co się kocha? Czy może zarobić pieniądze, żeby mieć możliwość wyboru zajęcia? Każda opcja jest dobra. Z moich rozmów z zamożnymi ludźmi wynika jednak, że większość z nich zaczęła zarabiać na poważnie dopiero gdy zajęła się tym, co im sprawiało prawdziwą radość. Przez dwadzieścia sześć lat od wielu osób miałem okazję usłyszeć to samo. Gdy się robi to, co się kocha, robi się to przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. A jeśli się coś robi z takim zaangażowaniem, to zawsze uzyskuje się świetne wyniki. Zamożność bierze się z energii i pomysłów. William Feather. Lektura dla bogatych. Bob Proctor. Urodziłeś się bogaty.
Zagadnienie do analizy krytycznej. Czym chciałbyś się w życiu zajmować zawodowo, tak najbardziej na świecie? Polecane działanie. Zbierz trochę różnych informacji i dowiedz się, czy ktoś zarabia na życie, robiąc to, co ty chciałbyś robić.